Witam kochani bardzo serdecznie i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sos włoski, a może po prostu sos pomidorowy z oto tych pięknych, kolorowych, przepysznych, aromatycznych pomidorów, które, jak już wiecie, uprawiam sama, tak, w swoim ogrodzie. Yy, oczywiście yy, można robić te sosy jak najbardziej z samych czerwonych pomidorów, ale ja nie wiem, dlaczego się, słuchajcie, tak utarło, że sosy, yy, koncentraty robimy tylko z pomidorów czerwonych. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jak, yy, słuchajcie, yy, pomieszamy te, te wszystkie kolory, te wszystkie smaki, sos nabiera yy, no głębi, głębi smaku, jest przepyszny, pachnący, a po, y, słuchajcie, y, ugotowaniu wygląda tak. Zobaczcie, tu y, jest prze-, przewaga pomidorków żółtych, bo u mnie w ogrodzie jest bardzo dużo żółtych pomidorów i słuchajcie, no, no sos nie stracił na kolorze jakoś. E, oczywiście to jest garnek, e, e, pięciolitrowy, nawet ma pięć i pół litra i był tutaj załadowany pod sam wierzch pomidoru, pomidorami, tak. Po odparowaniu y, cieczy wody, tak, zostało tyle. Jest to no, no bardzo gęsta teraz masa, y, która mi posłuży tutaj na koncentrat pomidorowy. I ja nie będę tutaj nic przecierała, y, bo nam nie przeszkadzają te skórki i pestki, po prostu wszystko razem zblenduję, pójdzie do y, słoiczku, zapasteryzuję i na zimę jak znalazł. Ale my dzisiaj y, będziemy robili, y, znaczy ja będę robiła, będę Wam pokazywała, jak ja robię ten swój sos y, ala włoski, tak, bo słuchajcie, nawet we Włoszech każda włoska gospodyni ma swój styl, ma swój przepis, tak, na sos, a, a, a jak wiecie, no, kuchnia włoska jest bardzo pyszną kuchnią, która po prostu przoduje w prostocie i bazuje właśnie na tych swoich pomidorach. Także wiecie, może tutaj po prostu ogranicza nas tylko wyobraźnia. Ja zaraz pójdę, y, urwę świeżych ziół, y, przygotuję przyprawy, wszystko co potrzeba i zaraz dalej Wam pokażę.
I witam Was, kochani, dnia kolejnego, <laughs> bo wczoraj już byłam zmęczona, było zbyt późno, więc dzisiaj już mam wszystko przygotowane, tak, pomidorki umyte. Zerwałam sobie tutaj bazylii z mojego ogrodu, świeżutkiej, pachnącej. Jakby ktoś nie wiedział, kwiaty bazylii tak samo nadają się do jedzenia, jak i listki. Mam tu również trochę oregano, również ze swojego ogrodu, tak. Przygotowałam sobie dwie papryczki chili. Może być pieprz zamiast chili. Trochę czosnku, takie drobniutkie ząbki, zobaczcie, ale czosnek też z mojego ogrodu, <laughs> słuchajcie. Więc przystępujemy do działania. Ja tu już, jak widzicie, zaczęłam sobie kroić pomidorki i jeszcze chcę Wam pokazać ten sos wczorajszy, co widzieliście, co Wam właśnie pokazywałam, jeszcze nie zblendowany. Dzisiaj wygląda tak, tu nie ma żadnych, y, żadnych ziół, nawet soli, to jest y, przeznacz-, ten sos jest przeznaczony na koncentrat pomidorowy. Zresztą wiecie, tam na górze w domu to mi się zupa gotuje i zaraz dodam, dodam <laughs> tego sosu. Zobaczcie, jaki on jest gęsty. I tutaj, tak jak mówiłam, że nie będę przecierać tych pomidorków, tylko wszystko jest, słuchajcie, zblendowane razem, tak. Do, używam do tego takiego zwykłego blendera. Zobaczcie, zwykły, normalny blender, tak. Może jeszcze powiem o tym, że właśnie często jak blendujemy sobie takie pomidory ze skórą, to pomiędzy tymi, widzicie, w tych, w tych otworkach ta skóra, no też zbiera się, co jest fajne, bo wiecie, po wyłączeniu urządzenia, oczywiście wyciągnięciu również z gniazdka, wyciągamy sobie takie skórki i wyzymamy resztkę sosu i w ten sposób też, no ten blender nam zbiera trochę tych skórek, tak? I dalej blendujemy. No, także, także tak, moi drodzy. Przyniosłam sobie jeszcze troszeczkę tymianku, gałązkę rozmarynu, oczywiście też z mojego <laughs> ogrodu. No i kochani, zapomniałam wam wspomnieć, że papryczka też z mojego ogrodu. Tak, <laughs> także wszystko mam pod nosem. Dobrze, chciałam Wam jeszcze, słuchajcie, też pokazać, jak nie bawić się właśnie, żeby ta cała praca nad tym sosem poszła nam względnie szybko, więc zobaczcie, jak ja kroję pomidory do sosu.
Na żadnej desce, nie używam deski, po prostu robię to o, w ten sposób. To akurat te pomidorki Orange Banana są super, bo one nawet nie mają, zobaczcie, tutaj tych piętek za dużych, także tak jakkolwiek kroję, tak. Jeżeli chodzi już o pomidorka z taką no, większą tą piętką, to nie dłubię tu, słuchajcie, nie cuduję, tylko po prostu tak. Kawałeczek sobie ukroję tu z tej strony, o, widzicie? I odkraiwuję, o, wpadło mi, wpadło mi, już wyciągam. I już mamy gotowego pomidorka. No słuchajcie, te pomidory po prostu jeden przez drugiego jest bardziej aromatyczny, bardziej pyszny. Naprawdę, co odmiana, to no to lepsza. Ja chyba, słuchajcie, lubię wszystkie pomidory, wszystkie, słuchajcie, które sami sobie wy, no, wyhodujemy, tak? Ale są odmiany bardzo, bardzo dobre. To, tą odmianę mam, słuchajcie, pierwszy raz i ona nie pójdzie mi tutaj do tego garka, nie? Bo ja ją zjem na kanapce, bo jest tak słodka. No przepyszny, przepyszny pomidor, a nazywa się, słuchajcie, tak, zaraz wam pokażę, bo wiecie, ja mam pierwszy raz styczność z niektórymi pomidorkami, więc też nie chcę kaleczyć nazw, ja mam tu zapisane. O, dobra. O, słuchajcie, wiecie co, to może ja mm, pokroję te pomidorki, naszykuję. Jak już będzie cały garnek i wstawię na gaz. I zaraz do Was wracam. A jeden, kochani, już wstawiłam, bo przecież w międzyczasie y, możemy cały czas dokładać tych pomidorków, wtedy woda wyparowuje i nam po prostu więcej się mieści do garka. Tak jak widzicie, u mnie tych pomidorów jest bardzo dużo, ale jeszcze, moi drodzy, w międzyczasie chciałam zważyć o tego malinowego olbrzyma. Wiecie, tak z ciekawości, zanim powędruję do gara. Więc ważymy sobie. Dobra, mamy zero. No, kochani, zobaczcie. Brakuje mu jeszcze do kilograma, no ale, ale kawał pomidora. <laughs> Kawał pomidora. Taki jeden pomidor to na śniadanie dla kilku osób spokojnie by starczył. Dlatego wiecie, no to jest pomidor staśmiony, tak? Ale ja no lubię takie pomidory, słuchajcie, takie okazy. Może nie wszystkie, ale jak się trafi taki, wiecie. A jeszcze, słuchajcie, mam tu taki śmieszny pomidorek. O, zobaczcie. <laughs> Tutaj zobaczymy, ile sobie waży.
O. No, też całkiem nieźle. Dobrze, moi drodzy, kroję, wrzucam resztę do garka i zaraz się spotkamy. No i pomidorki się gotują tutaj w ogrodzie, w mojej kuchni ogrodowej. Już troszeczkę wyparowało wody, więc mogę znów dołożyć sobie pomidorków. O. I kochani, słuchajcie, taki sos czy koncentrat możemy gotować nawet kilka dni. Znaczy nie w tym sensie, że wiecie, <laughs> dwadzieścia cztery na dobę, tylko codziennie po trochu, po pół godzinie, po godzinie, normalnie zostawiając, słuchajcie, sobie na kuchence, na palniku, bo wiecie, no wiadomo, że nie zawsze mamy czas, tak, że czas na poświęcenie no, no kilku godzin na ten sos, bo też trzeba pilnować, żeby nam się to nie przypaliło. I kochani, wiadomo, mieszamy, ale jeżeli byście zauważyli, tak, że coś tam przez przypadek Wam przywarło, to po prostu wyłączamy taki sos na jakiś czas i, i to, co tam jeszcze nie jest przypalone, a przywarło, samo odejdzie, ponownie odpalamy, tak, czy tam kuchenkę elektryczną, czy, czy gaz i gotujemy dalej. I codziennie też możemy, słuchajcie, dokładać sobie tutaj y, świeżych pomidorów, no bo wiadomo, no nie wszyscy mają y, naraz aż tyle dojrzewających pomidorów, a jak chcemy zrobić większą ilość tego sosu, no to normalnie codziennie po trochu, w miarę możliwości dojrzewania waszych pomidorów w ogrodzie dokładamy i tak cały czas gotujemy, aż, aż nam no, zgęstnieją te pomidory, tak? W sumie, słuchajcie, tak naprawdę na dobrą sprawę, jak ja bym to teraz to zmiksowała, zblendowała, to to już się nadaje, ale ja jeszcze, jeszcze to odparuję, bo chcę uzyskać taką, wiecie, konsystencję, no może nie taką jak ten koncentrat, no ale chcę, żeby, żeby ten sos był bardzo gęsty, więc tak. Pomidorki się gotują na wolnym ogniu, a ja w międzyczasie zajmuję się tymi jeszcze rosnącymi. Tak, obrywam wilki, brzydkie liście. No i pracy w ogrodzie oczywiście nie brakuje. Co i raz sobie przyjdę, zamieszam ten sosik, patrzę, czy wszystko w porządku, czy wszystko w porządku. Tutaj naszykowałam już posiekane zioła, czosnek, czekają.
Niech to się gotuje, a ja idę dalej pracować w ogrodzie. No i jestem z powrotem. No jak widzicie, oczywiście gotujemy bez przykrycia, żeby y, po prostu woda mogła sobie wyparować, tak? Dodaję teraz tutaj y, łyżkę soli kamiennej, naturalnej, tak? Kochani, ja Wam nie podam proporcji takich, wiecie, idealnych, bo jak widzicie, ja wszystko robię na oko. A do tego, słuchajcie, każde pomidory są inne. Jedne są mniej słodkie, drugie więcej słodkie. Oczywiście jak najbardziej możemy robić z kupnych pomidorów sobie taki sos, tak. Ja to zaraz tutaj zgarnę z tego talerzyka te zioła, które wsypałam, bo nic się nie może zmarnować, tak. E, Oczywiście mieszamy. Zamiast świeżych ziół można użyć spokojnie suszone i ja takich używam, tak. Jak robię większą ilość słoiki, ale tak dzisiaj, wiecie, na szybko Wam do pokazania. Używam ziół świeżych. Teraz, <clears throat> jak widzicie, wsypałam czosnek. To się teraz troszeczkę pogotuje i zaraz powiem Wam, co dalej. Pomidory zostawiłam już z palnika. O, zobaczcie. Tyle się zrobiło. Wydaje mi się, że to już wystarczy, ale słuchajcie, jak to pachnie. Mm, jak smakuje. No obłęd, po prostu obłęd. No i co teraz, moi drodzy? Będę blendować, tak? Uwaga, bo będzie głośno. O, widzicie? To, o czym Wam mówiłam. Dobrze, ja zblenduję te skórki, oczywiście dokładnie jeszcze oczyszczę z resztek miąższu i dalej Wam pokażę. No i witam, kochani, Was dnia kolejnego, bo ja wczoraj jeszcze, słuchajcie, dodałam gałązkę rozmarynu, którą wyciągnę teraz z tego garka. Pogotowałam jeszcze ten sosik taki już, wiecie, zblendowany parę minut i pozostawiłam do wystudzenia. Dzisiaj taki sos możemy już pakować w słoiczki, tak, i pasteryzować lub Jeszcze raz zagotować. I na tym etapie możemy sobie jeszcze go doprawić, gdybyśmy uznali, że to za mało dla naszych kubków smakowych. Ja tak mniej więcej Wam powiem, że na taki garnek po łyżce stołowej ziół, przypraw suszonych powinno wystarczyć, ale tutaj już jak sobie, słuchajcie, jak lubicie, tak? Jakie tam preferujecie te swoje smaki, tak możecie tutaj sobie naprawdę modyfikować. Tego mniej, tamtego więcej. To już wszystko zależy od Waszych kubków smakowych, a popsuć się tu raczej no nic nie da. <laughs> Także, moi drodzy, możemy tutaj dodać jeszcze pół szklanki oliwy, ale ja nie dodaję. Ten sos jest po prostu dla mnie idealny, w punkt, pięknie pachnie, dobrze smakuje. Również po zagotowaniu taki gorący nalewamy w słoiki, zamykamy i, i czekamy, aż słoiczki, znaczy zakrętki zaciągną, jak to się mówi potocznie, tak? No i mamy gotowy, gotowy sos na zimę, który jest bazą <laughs> później do zupy pomidorowej na przykład, do pizzy, do lasagne, no i co najważniejsze, gotowy sos do makaronu. Otwierając taki słoiczek sobie zimą, możemy dodać troszkę mięska mielonego. No słuchajcie, co lubicie, co Wam się żywnie podoba i mamy gotowy, przepyszny obiad. No i ja jeszcze raz zagotuję ten swój sosik, bo zapomniałam o tej mojej papryczce chili, ale wiecie co, może to i dobrze, bo papryka jest potwornie ostra, więc ja dam niedużo. Spróbowałam, słuchajcie, tej papryczki, nawet nie ugryzłam, ledwo na język wzięłam i szybko biegiem musiałam yy, przepić mlekiem. Dobrze, że miałam w lodówce mleko. No piekło niesamowicie, <laughs> więc nie będę jej tutaj dużo dawała. Tak jak mówiłam, wy absolutnie nie musicie. Już sam czosnek, wiecie, nadaje takiej ostrości temu sosikowi. Także jeszcze Wam, słuchajcie, dam taką radę, żebyście na początku nie blendowali surowych pomidorów i potem gotowali, bo to jest proces dużo bardziej uciążliwy, szybciej takie, taki sok pomidorowy, można powiedzieć, się przypala. Później, słuchajcie, jak ta woda odparowuje, zaczyna potwornie chlapać, trzeba cały czas stać przy, przy, przy tych pomidorach i cały czas mieszać. A ten sposób, który Wam tutaj pokazałam, jest o wiele, słuchajcie, przynajmniej dla mnie, wygodniejszy, więc polecam Wam bardzo serdecznie robienie właśnie takich sosów.
Najlepiej zdobyć sobie takie, wiecie, pomidory najbardziej ekologiczne i zobaczycie, będziecie zachwyceni. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Życzę oczywiście pysznych, udanych sosów pomidorowych. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!